Witam, witam kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiałam trochę ze swoją kuzynką z Polski i na Skype'ie. I tak właśnie wypowiedziałam te słowa, żebym tak mogła, to bym wszystkie was tłukła. <laughs> Na kolano i biła jak mokre żyto. No już tego nie dodawałam, ale to tak pięknie idzie razem. Dlaczego? Ona się zgodziła. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie akurat, o których, o tej części moich kuzynek, kobiet, była mowa, ja mówię, przecież żadna z was nie prowadzi samochodu. Są samochody, ale tylko mężowie prowadzą samochody. A więc, jak za dawnych czasów, kiedy ja byłam dzieckiem, na męża było mieszkanie, dom, na męża był telefon, na męża był samochód i prawo jazdy miał na ogół tylko mąż. Okazuje się, że moje kuzynki mają prawo jazdy, ale nigdy nie zaczęły jeździć. No akurat o tej porcji, no nie, bo są inne kuzynki, które jeżdżą i to pewno lepiej niż ich mężowie, to nie o nich mowa, tylko akurat o takiej grupce <laughs> właśnie ich dotyczyło. I ona tak się zastanowiła i mówi, to wszystko prawda. Prawo jazdy są, tylko zawsze mąż jeździł, mąż albo już nie żyje, albo a, jeśli chce, to jedzie, jeśli nie, to nie, czyli kobieta jest uzależniona od tego męża. No, my ciągle naprawdę jesteśmy w tych czasach, że wszystko zależy od tego, co pan mąż chce. No to tylko w takim razie modlić się o dobrego męża, jeżeli tak będziemy postępować, ok? Bo jeżeli nie będzie taki świetny, patrzcie, coś mi przeszkadza, no coś mi siedzi i coś mi bardzo przeszkadza. Właśnie, czegoś nie widzi? Czegoś ciągle nie widzimy, nie dostrzegamy. Ja tu coraz częściej otrzymuję, właśnie jest w tej chwili pewna osoba, która do mnie na Skype pisze uparcie, no ale ja, ona akurat pisze ze szpitala psychiatrycznego, z miejsca, gdzie jest zamknięta w takim miejscu. I uparcie pisze, gdzie ja jej nie mogę pomóc. Nie mogę jej w niczym pomóc. Pytam, czy jest patronką, nie jest. Nie ma karty kredytowej, nie ma tego, nie ma tamtego. No, można tylko pomóc, ile można pomóc. Okay? To jest następna rzecz. Ja E, proponuję swój kanał, ja proponuję czytania, ja proponuję portret astrologiczny, numerologiczny, ja proponuję przeszłe życia, wędrówki duszy i wszystko to, co jest, te webinaria, to wszystko jest po to, żeby pomóc. No ale trzeba sobie samej, samemu pomóc. Już nie ma innej mocy. Ok? Trzeba poczuć swoją moc, trzeba poczuć chęć zmiany życia i ruszyć do przodu. Nawet nie wyobrażacie sobie, ile dzisiaj już jest osób, które same mówią o sobie, moim językiem. Jestem w ścianie. Utknęłam, koniec, jestem, siedzę tam i pojęcia nie mam najmniejszego, jak z tego wyjść, jak się od tego uwolnić. Znowu coś trzeba w tym kierunku zrobić. Trzeba mieć kartę kredytową, trzeba mieć PayPal. Zresztą PayPal ja sama mam, ja się nim posługuję i uważam, że to jest jedna z najbezpieczniejszych form opłaty w tej chwili. Czy bym kupowała coś na Amazon, czy gdziekolwiek. Sprzedawałam, był czas na eBay kilka rzeczy, czy kupowałabym, wszystko jest PayPal. Więc o czymś trzeba zadecydować. Coś trzeba mieć. Trzeba mieć Skype, trzeba mieć jakąś formę porozumiewania się. Jeśli jesteśmy w jakimkolwiek względzie w tyle, no to niestety można tam pozostać, a można uczyć się, poznawać coś nowego, odkrywać w sobie dary i talenty. Ale jeżeli ktoś sobie powie dzisiaj w nowej energii, nic nie mogę, nie potrafię, no to tak jak ta lampa Aladyna. Te życzenia. Okej? Nie mogę? Nie, nie ma sprawy. Jeśli tak, to tak dokładnie będzie. A inna rzecz, słuchajcie, to jest, co robimy, żeby nasze życie się polepszyło.
A ja tu w międzyczasie, przepraszam, że sprawdzam, ale jest wiadomość. Nic nie mogę zrobić bez karty. Chciałabym to, chciałabym tamto, ale nie mam karty, nic nie potrafię, nic nie mogę. Wiecie, jeżeli w tej nowej energii, bo o tym zaczęłam mówić, teraz wracam, tak to powiecie faktycznie, tak to będzie. Dokładnie tak, a nie inaczej. Więc naprawdę radzę przebudzić się. To jest energia panny, która jest świetna właśnie do tego. Wstaję rano i mówię, ok, ja zmieniam swoje życie. Czy całe? Może całe, a może niekoniecznie całe. Dlatego, że tylko praca powoduje, że ja jestem nieszczęśliwa. Tylko to, gdzie mieszkam, jestem nieszczęśliwa. To, kim się opiekuję i czuję, że muszę coś zmienić. Jak to jedna osoba napisała, bo czuję, że jestem gotowa popełnić samobójstwo, jeśli coś się nie zmieni. No kochani, jeśli ktoś mi coś takiego pisze, to znaczy, że czas na wielkie zmiany. Wielkie zmiany. Konkretne. Ok? Bo to już dusza dopomina się, hej, jesteś w niewłaściwym miejscu. Czy robisz to, czego nie powinnaś robić? Czas na zmianę. Naprawdę musi być ta wieża z tarota, żeby coś bum padło. No i dlatego ta jest wieża w tarocie, pojawia się w naszym życiu, kiedy wreszcie wyrzucają nas z pracy albo zaczynamy chorować. To jest na ogół naj, najczęściej się pojawia. Pojawia się nagle choroba. Czegoś się trzymamy. Trzymamy uporczywie. Choćby zawiści, chęci odwetu, starych uczuć, odczuć, które już przeminęły z wiatrem. Mm. No i co? No i jest. Jak nie nowotwór, to zawał, to wylew, to inne choroby. No i po co to? No i po co to? Ja się zrobiłam z tym Saturnem, który wejdzie osiemnastego września e, do przodu. Zrobiłam z kolei wrażliwa na punkcie tego, punkcie karmicznym. Jeżeli ciągle nie mieliście robionego przeszły, tego czytania Przeszłe życie, Wędrówka duszy, polecam, bo to pokazuje, skąd mogą wynikać te trudności dzisiaj. Portret astrologiczny, numerologiczny, kim jestem, absolutnie już każdy powinien mieć zrobiony i na to zaczyna padać piękny deszcz, oczyszczająca energia. Cudownie.
I webinaria są. Uzdrawiamy, kończymy z karmą. Gorąco polecam. To jest właśnie też ta forma, jak sobie pomóc, czego się dowiedzieć o sobie samych. Z czym pójść do przodu, a nie siedzieć w ścianie czy patrzeć w ścianę. Ja mogę pomóc. Wiecie, tak jak z tym koniem. Konia można doprowadzić do wody, choćby na siłę, tak jak ja robię filmiki, podpowiadam, uczę, doprowadzam do swoich webinariów na przykład, czy do czytania, czy do portretu, czy do przeszłych żyć, czy tego wszystkiego, co ja tam mam na stronie internetowej, link jest pod spodem. Konia można doprowadzić do wody, ale nie można go zmusić wypić tę wodę. Więc ja mogę mówić, aż moja twarz zrobi się niebieska, ok? I dalej niektórzy nic nie zrobią w tym kierunku, żeby sobie samym pomóc. Ok? U, dobrze zaczyna padać nawet, słuchajcie. Aż muszę troszeczkę okno przymknąć, bo już zaczyna wlewać się do mieszkania. Można, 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 ale trzeba samej samemu coś zrobić w tym kierunku. <laughs> I to już od Was zależy. Bo ja pytam o Skype, albo jakieś, jakąś formę połączenia się. Są filmiki, które wysyłam w niektórych przypadkach. No a jeszcze znajdą się osoby, które pytają, pytają pod filmikiem wszystkich innych, gdzie jest taki i taki znak. W której minucie. Mimo że ja we wstępie mówię i w każdym jednym filmiku, że wszystko, wow, dobrze zacina, że wszystko, a wszystko jest pod każdym filmikiem napisane. Więc wiele osób powinno naprawdę zacząć uczyć się, jak posługiwać się komputerem. Takie podstawowe zupełnie rzeczy. Co to znaczy? Link do mojej strony internetowej, link pod spodem, pod każdym jednym filmikiem, tylko trzeba rozumieć, do czego ta mysz jest, do czego służy, ok? I to już o to musicie zadbać sami. Wiecie, ja myślę, że wszystkie ośrodki kultury, a są chyba w każdym mieście, powinny mieć kurs podstawowy, przynajmniej podstawowy, do nauki na komputerze.
Jeśli nie ma, wystąpić z tym. Wystąpić do ośrodka kultury, wystąpić do burmistrza, do wójta, nie wiem, te prężne ośrodki. Wiem, że nawet już urządzają, choćby na wsiach, w gminach, naukę języka angielskiego. Brawo dla tych wójtów, czy dla tych burmistrzów, którzy chcą, żeby ich mieszkańcy szli do przodu, ok? Uczyli się, kształcili, poznawali, bliżej świata byli. Chwała Bogu za, za tych mądrych e, rządzących. Także wiecie, co by nie było, nawet o uzdrawianie trzeba już dzisiaj poprosić samym. Ja mówię o uzdrawianie, bo rzucam tutaj na złoto uzdrowiciela mam przed sobą. O to też trzeba poprosić, bo inaczej nie działa. Więc nie ma co siedzieć i czekać, aż coś spadnie samo, tylko wyruszyć. Ja zaczęłam mówić o tej karmie, wiecie, do tego stopnia o tej karmie, bo karma jest dobra lub zła, ale o tym mówię na swoim webinarium. Jaka to różnica, o co chodzi? Że wychodziłam wczoraj ze sklepu i nagle, no wiem, że zapłaciłam za wszystko, ale mam jedną wodę, która nie jest w siatce, w torbie plastikowej, co normalnie pani wkłada od razu sama. Więc podchodzę akurat, yy, przechodzę koło tej takiej głównej obsługi do wszystkiego, u nas nazywa się to customer service. I pytam panią, ja przepraszam, bo nie mam okularów, tutaj jest moje pokwitowanie za te zakupy. Czy ja zapłaciłam za tę wodę? A pani tak na mnie patrzy, ja się upominam <laughs> o opłatę. Tak sprawdziła kilka razy, patrzy, tak, zapłaciła, zapłaciłaś, tu jest to pierwsze. Och, dzięki Bogu Najwyższemu. No, ciągle patrzyła za mną. Wiecie, gdybym ja nie zapłaciła i nie rozumiała, nie wiedziała, to jest jedna rzecz. Jeżeli coś się zrobi niechcąco, to nie ja sama płaciłam, tylko pani była, która pobierała pieniądze. Ale jeżeli mamy co do czegoś wątpliwości, potem się nawet okaże, że nie zapłaciliśmy, to nie ma się co cieszyć, że się udało. To jest zła karma. To jest kłamstwo. To jest oszustwo. Ja wiem, że jest sporo ludzi, którzy uciekają się w tę stronę, że o, pomyliła się w sklepie i tak ma wszystkiego dosyć. To jest okej. O, instytucja wielka się, jakaś korporacja. No, to to w ogóle złodzieje, więc <laughs> i dobrze, że tak się stało. Bank nabiorę na coś. A co? Podałam nie takie, czy podałem nie takie, jak trzeba dane. To, to w ogóle już nie ma o czym mówić bankowość dzisiaj. No, dobrze dla mnie. Mm-mm.
Wiecie, to jest niewłaściwe spojrzenie. My możemy mówić na temat bankowości, na temat korporacji, co robią nie tak, ale to jest ich karma, która powróci i uderzy ich między oczy. Ty czy ja mamy się martwić o to, co my robimy, bo kreujemy swoją własną karmę. Więc to usprawiedliwienie, że dobrze kogoś okraść, oszukać, o udało się, e -e. To nie ich karma. To jest nasza karma. Więc po to było wczoraj z tą wodą, <laughs> żebym dzisiaj wam to na tym filmiku powiedziała. Ok, przyszłam do domu, akurat coś oddawałam. I przyszłam i patrzę i były, wydawało mi się, że dwie rzeczy oddawałam. Okazało się, że trzy. I mówię, ojej, ona oddała mi za trzy rzeczy, a ja oddawałam dwie. Mówię, no już teraz muszę wrócić do sklepu, znowu jechać tam. Ale dzięki Bogu okazało się, że faktycznie trzy oddałam. Więc wiecie, oszustwo jest zawsze oszustwem, a kłamstwo kłamstwem. Niektórzy mają powiedzenie, szczególnie tu w języku angielskim, you know, the half truth, czyli połowa prawdy. Nie ma czegoś takiego jak połowa prawdy. Połowa prawdy to jest całe kłamstwo. Albo mówimy prawdę, albo jej nie mówimy. Jest jedna rzecz powiedzieć prawdę, okłamać, być dyplomatycznymi w dostarczaniu prawdy. To wszystko są pokrewne rzeczy, ale ciągle sprowadza się do tego, czy mówi się prawdę, czy jest się kłamcą. Więc ja absolutnie uczulam wszystkich na to, żeby nie kłamać ani o sobie, ani o kim innym, ani o czym innym. Być prawdziwymi w każdym względzie. Jeśli chcemy, żeby karma wynagrodziła nas w pozytywny sposób, a nie ukarała za te wszystkie kłamstwa, oszustwa i usprawiedliwienia tego, dlaczego kłamiemy <laughs> i oszukujemy. No, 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 no i no. Czy są jakieś wyjątkowe przypadki? No oczywiście, że mogą być w sprawach kryminalnych i tak dalej. Dlaczego kłamiemy, żeby ucio- uciec od tego, żeby nas nie zamordowano. <laughs> Więc ja nie mówię o tych skrajnych różnych przypadkach. Albo pyta się osoba, która jest w szpitalu ciężko chora, jak wygląda. No przecież nie powiemy, Oj, no wiesz, uciekłaś grabarzowi spod łopaty. No nie powiemy czegoś takiego, okay? Ale to jest znowu dyplomacja. Patrzymy oczami miłości bezwarunkowej na kogoś i nie widzimy tylko to, że jest blada, wychudzona i, i czy ten ktoś już naprawdę jest w bardzo ciężkim stanie. Tylko patrzymy poprzez serce, że jest to piękna osoba wewnętrznie. Więc to też nie jest kłamstwo. O tak, wyglądasz absolutnie wspaniale, a ktoś inny popatrzy, oj, jakie to kłamstwo. Nie, nie jest to kłamstwo, jeżeli jest od serca, od duszy. Okay? To jest jeszcze zupełnie inna, inna dziedzina. Ale doskonale wiecie, o czym mówię. Nie ma co kombinować. Nie ma co kombinować, kochani. Mówić prawdę, postępować słusznie. Bo Saturn jak ruszy tego osiemnastego września, teraz dwa tysiące dziewiętnastego roku do przodu, to do końca roku będziemy widzieć, jak rzeczy tak naprawdę do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego, jak wszystko będzie się kłaść po kolei, to co było kłamstwem, oszustwem, a będzie nam się wynagradzać za to, że byliśmy uczciwi, solidni, pracowici, postępowaliśmy słusznie, robiliśmy jeszcze dla innych coś dobrego, to będzie się wynagradzać. A więc naprawdę proponuję być w tej drugiej grupie. <laughs> Po prostu. Dlatego robię ten filmik, dlatego jest tak wszystko mi pokazywane, jak ważne jest, żeby być ludźmi honoru, ludźmi ambitnymi, uczciwymi. Wiecie, Saturn za dobre wynagradza, za złe karze. Dlatego często przez astrologów porównywany jest do samego Boga. To jest ta energia sprawiedliwości, sprawiedliwości karmicznej. Także, kochani, życzę wszystkiego jak zwykle naj, naj, naj. Buziaczki, mm, uściski i do kolejnego razu.